Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, którego potrzebujesz, a nie wiedziałeś, że to potrzebujesz. Skinledger jest to aplikacja, w której macie wszystko, co potrzebujecie do ogarniania swojego inventory. Czy to właśnie overview marketu, żeby sobie zobaczyć coś bardziej konkretnego, coś bardziej przystępnego niż y, sam Steam. Jak widzicie, możemy robić te same rzeczy, y, bardziej konkretne mamy tutaj dane, lepiej się to ogląda, mamy od razu quantity, nie musimy dodatkowych dodatków do przeglądarki instalować. Jak widzicie, mamy wszystko to samo, co na Steamie, tylko działa to troszeczkę szybciej i nie musimy się pieprzyć z tym, żeby odświeżać to co trzy sekundy. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, byczku, no i oczywiście dzwoneczka.
Let me put, put, oh, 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 fly, fly, fly.
Dziękuję bardzo za każde wsparcie. Na przykład za taki film, w którym możesz sobie przyjmować trade. Oczywiście tutaj nie jestem zalogowany, musiałbym się zalogować, ale możecie normalnie, szybciutko tak samo sobie klikać trade'y, więc nie musicie mieć Steam Inventory Helper typowo, możecie skorzystać sobie z tego. No i tak samo możecie zobaczyć sobie inventory. Jak widzicie, mamy tutaj, e, oczywiście możemy sobie połączyć, więc ja teraz na przykład biorę sobie telefonik, cyk, klikam i się loguję e, na aplikację, która za każdym razem nas o to prosi, żeby oczywiście było e, wszystko legitne. No i pyk. E, No i mamy zalogowany jestem, prawda? I mamy overview do wszystkich itemów, jakie możemy. Oczywiście tutaj są jakieś trade locki, które na itemy, które kupowałem dopiero co. Więc możemy sobie przepatrzyć itemy, możemy sobie przepatrzyć overview całego naszego inventory. Jak widzicie, mamy jakieś dwa trade'y. Zobaczmy, co to jest, prawda? Tutaj. Cóż to będzie? Cóż to będzie? E, Muszę przyjąć tutaj e, tego trade'a. Więc akceptujemy sobie. Kupiłem dopiero co tą deltę i mamy zrobione, akceptowane. Kolejny trade'ik. Robimy sobie cyk, lead contact, akceptujemy i cyk, od razu wiemy, ile płaci item value, sticker value nawet nam od razu liczy. Ciekawe, czy tutaj sticker value na tym, no nie, bo to jest suwenir. I możemy sobie zobaczyć konto, które jest na przykład teraz, ile mam w tym momencie widocznego w inventory chociażby, prawda? Już prawie się miejsce kończy. Co zrobić więc w takiej sytuacji? Możemy sobie wziąć nasze storage unity i sobie je poklikać. Na przykład mogę sobie przenieść teraz do, dajmy na to, tego inventory tutaj, damy sobie trade holda i sobie, o, tutaj mi zaraz zejdzie na przykład trade hold, mogę sobie zobaczyć na tego, tego tutaj kałaszka, prawda? Weźmy sobie na przykład name, prawda? Tutaj tego elite builda, możemy sobie coś pochować, na przykład mogę sobie, co mogę sobie pochować? Weźmy sobie, weźmy sobie tego trade holda tu i możemy sobie na przykład dać filtry, czyli tylko z trade holdem chcemy teraz itemy, prawda? I mam tutaj na przykład, że dopiero mi się odblokowuje um, tutaj e, Thursday, ja tutaj mamy w poniedziałek na przykład, no to mogę sobie je schować, prawda? Cyk, daję move, klikam i mi się wszystko przenosi. Trzeba troszeczkę się obyć z tą aplikacją. Pamiętajcie, tutaj macie do, czyli z waszego inventory tutaj, prawda? Do waszych storage unitów, a tak jak sobie możemy from dać, prawda?
E, żeby właśnie mamy sobie tutaj i możemy sobie sprawdzić od razu, co tutaj jest. Więc dajmy na to, że chcę sobie sprawdzić, co nie jest e, właśnie na trade locku, co mogę już wyciągnąć stąd na przykład, prawda? No i patrzcie, tutaj nie ma trade locka, mogę sobie na przykład dziewięćdziesiąt sześć West Melonów wyciągnąć papierków, prawda? Albo, e, albo dziewięćdziesiąt siedem Monte Glitter. Zobaczmy, czy się to opłaca. E, o, czy się to opłaca wyciągać to? No nie, nie opłaca się. Stanieje, jeszcze nie wyciągamy, jeszcze nie cash-outujemy naszej inwestycji. Możemy sobie tutaj zrobić wszystko, fajnie to działa, pamiętajcie, czytajcie include, czyli to chcecie, czyli te, te, teraz same statrykę, nie mam tutaj żadnego statryka, tylko stickery, prawda? Nie chcę stickerów, prawda? Możemy sobie zaznaczyć, co chcemy, price range'a, wszystko, co tutaj e, można sobie, e, <laughs> powiedzmy, wymarzyć, prawda? Mamy jeszcze do trade-upów, to jest bardzo ciekawe. Dajmy na to, że e, oczywiście nie mam tutaj nic ciekawego po trade-upy, ja się trade-upami nie zajmuję, prawda? Damy sobie trade-upa tutaj, możemy sobie zaznaczyć i już wiemy, e, co możemy tutaj, gdybyśmy sobie wywalili dziesięć takich beret, co nam tutaj przyjdzie, prawda? E, właśnie jaki, e, jakiego możemy oczekiwać skinka, prawda? Pyk. I mamy. Piękna sprawa, co nie? Tutaj tracimy oczywiście czterdzieści, <laughs> e, możemy od razu sobie zobaczyć. Oczywiście są inne stronki też do trade-upów, więc wiadomo, ale jest to coś, co musicie w tym momencie z tego korzystać. Tak samo jeśli wam nie zależy, żeby sobie market przepatrywać, możecie to o wiele robić szybciej, na przykład jaka jest teraz cena Print Streama, bo ja na przykład chciałbym wiedzieć, czy mi się opłaca go kupić. No i mamy sobie, hmm, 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 trochę rośnie, teraz trochę spada, jest jakieś unormowanie ceny, patrzymy sobie, możemy sobie od razu kupić yy, i jak widzicie, mamy, od razu nam się odpala, musimy mieć odpalonego Steama, prawda? Fajna, fajna sprawa. Więc to byłby skinledger, bardzo polecam sobie z tego korzystać, żeby nie musieć tego robić wszystkiego ręcznie, chowanie naklejek, wy, wywalanie z inventory, jest to po prostu bardzo, bardzo męczące. Dziękuję, to było wszystko ode mnie w tym odcinku i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Pa, pa!